Przed rozpoczęciem 17. kolejki PKO BP Ekstraklasy Widzew plasował się na 14. miejscu w tabeli i znajdował się w bardzo trudnej sytuacji sportowej oraz mentalnej. Kibice i eksperci mocno krytykowali drużynę po bolesnej porażce 1-3 z Koroną Kielce, która obnażyła problemy w organizacji gry, skuteczności i koncentracji drużyny z Łodzi. Dodatkowym utrudnieniem był fakt, że przeciwnikiem w kolejnej kolejce był PiastGliwice. Zespół, który od momentu zmiany trenera prezentował świetną formę i w poprzednich trzech meczach zdobył 7 punktów, co dało mu realną szansę wydostać się ze strefy spadkowej. Statystycznie bowiem Piast to drużyna, która jest druga w całej lidze pod kątem tempa przenoszenia piłki z defensywy do ofensywy i ustępuje jedynie Koronie Kielce, która przecież tydzień wcześniej bezlitośnie wypunktowała Widzew. Dlatego wielu spodziewało się, że Widzew może po prostu polec w Gliwicach. Tym bardziej, że presja wyniku była ogromna. Nowy trener Piasta, Daniel Myśliwiec, przystępował do spotkania z ogromną motywacją. W końcu jeszcze niedawno prowadził Widzew, znał wielu piłkarzy i ich słabe strony. Natomiast szkoleniowiec Widzewa Igor Jovicevic podkreślał przed meczem, że drużyna musi pokazać charakter i że porażka z Koroną musi stać się lekcją, a nie początkiem kryzysu. Jak się okazało, słowa zostały w pełni poparte czynami. Widzew przełamał się i wygrał w Gliwicach 0-2, zdobywając niezwykle cenne 3 punkty. Pierwszą bramkę zdobył Sebastian Bergier w 22 minucie, pewnie wykorzystując rzut karny. Jedenastka została podyktowana po akcji Angela Baeny, który po dokładnym podaniu od Juliana Szechu dynamicznie wdarł się w pole karne i został zatrzymany nieprzepisowo przez bramkarza Piasta. Bergier uderzył mocno i precyzyjnie w lewy dolny róg bramki, zdobywając swoje 8. trafienie w sezonie. Pozwala mu realnie walczyć o czołowe miejsca w klasyfikacji strzelców. Drugie trafienie padło w 54 minucie, a jego autorem był Andy Zekiri. Był to pierwszy gol Szwajcara w barwach Widzewa, który był dla niego bardzo ważny, także pod względem mentalnym. Po świetnym dośrodkowaniu Bartłomieja Pawłowskiego Zekiri wygrał pojedynek w powietrzu i głową pokonał bramkarza strzałem przy krótkim słupku. W całym meczu zobaczyliśmy jednak znacznie więcej okazji. Już w 14 minucie po dośrodkowaniu Baeny bardzo nietypowym strzałem próbował zaskoczyć bramkarza Pawłowski. W 36 minucie pierwszy raz groźnie uderzał Zekiri, a na początku drugiej połowy wyszedł z kontratakiem i oddał celny strzał w sytuacji 1 na 1 z obrońcą. Tuż przed zdobyciem drugiej bramki, po zagraniu Zekiriego do Bergiera, bramkarz musiał ratować zespół interwencją. Po drugiej bramce jednak tempo meczu spadło, ale wciąż nie brakowało zagrożenia. Piast także kilka razy był bardzo blisko gola i można powiedzieć jasno, że gdyby rywale byli skuteczniejsi, końcówka mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. Jednak tym razem los i praca defensywna były po stronie Widzewa. Największe wyróżnienie należy się Andiemu Zekiriemu. Był najbardziej aktywnym zawodnikiem na boisku, oddawał dużo strzałów i świetnie rozumiał się z Bergierem. Obaj oddali łącznie 7 strzałów, z czego 3 z nich były celne, a ich współpraca wyglądała jak duet kompletnie naturalny.
Nie jak zawodnicy, którzy grają razem od krótkiego czasu. Fantastyczny mecz rozegrał także Angel Baena, który zaliczył ponad 70% celnych podań, zanotował dwa kluczowe podania, wygrywał pojedynki indywidualne, a także odważnie dryblował i otwierał przestrzeń do ataku dla kolegów z drużyny. Na duży plus zasłużył także Julian Shehu, który z meczu na mecz wygląda coraz lepiej i odbudowywuje swoją formę z początku sezonu. Współpraca z jego rodakiem Lindonem Selachiem w środku pola była widoczna i bardzo istotna dla utrzymania tempa gry. Defensywa również zagrała solidnie. Mateusz Żyro i Stelios Andreu wykonali dobrą robotę, a Cypryjczyk świetnie odnalazł się jako prawy obrońca, choć nominalnie gra na środku defensywy. Ogromnym pozytywem jest także powrót Marcela Krajewskiego po kontuzji, który przed urazem prezentował bardzo dobry poziom i można tylko liczyć, że wróci jeszcze mocniejszy. Dziś wyjątkowo w bramce Widzewa wystąpił Maciej Kikolski, który po przerwie w grze zdołał zachować czyste konto i dodał spokoju swojemu zespołowi. Kapitan Widzewa, Bartłomiej Pawłowski, zagrał pierwszy raz od powrotu pełne 90 minut. Czasem było widać w nim brak pełnej świeżości fizycznej, ale mimo tego zanotował asystę i był bardzo ważną postacią meczu. A więc co oznacza to zwycięstwo? To był dla Widzewa kluczowy mecz, który może stać się momentem przełomowym. Drużyna wygrała czwarte spotkanie z rzędu przeciw Piastowi Gliwice, co pokazuje, że te pojedynki układają się dla łodzian wyjątkowo dobrze. Jovicevic po meczowej konferencji powiedział wprost, że zespół pokazał charakter i reakcję, której wszyscy oczekiwali. W szatni, jak przyznał, pojawiło się bardzo dużo pozytywnej energii. Przed drużyną jeszcze dwa mecze do końca rundy, a najbliższy z Pogonią w Szczecinie odbędzie się 2 grudnia. Jeżeli Widzew utrzyma ten poziom mentalny i poprawi błędy, to może wejść w zimową przerwę w zupełnie innym nastroju niż jeszcze tydzień temu po meczu z Koroną. Miejmy nadzieję, że widzewski charakter, o którym wspomniał trener, zostanie utrzymany i zobaczymy konsekwentny marsz w górę tabeli. Potencjał w tej drużynie jest duży, trzeba go tylko stabilizować z meczu na mecz. Napiszcie w komentarzu, jak widzicie najbliższe mecze i jakie macie przewidywania co do końca rundy. A ja dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam do zostawienia subskrypcji i polubienia naszego filmu, żebyśmy mogli dalej rozwijać ten kanał. Do usłyszenia w następnym filmie.